Dobry wieczór. No już jesteśmy. Dobry wieczór, już jesteśmy. Ja mam na imię Mariusz i prowadzę projekt Odmładzanie na Surowo razem z Agnieszką i teraz niedawno również z Reginą. Bardzo się cieszę, że tutaj wskakujesz. Dzisiaj następne informacje na temat tego, co ewentualnie mogłoby się wydarzyć, jeśli się wydarzy w najbliższych miesiącach, tygodniach i jak się do tego przygotować, czyli wczasach próby. Tak nazwaliśmy nasz sezon, który zaczęliśmy trzydziestego sierpnia od spotkania z Annette Larkins. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta. Mam nadzieję, że oglądałeś. Jeśli nie, to cofnij się do tego wideo. Na tym live'ie spotkałem się z siedemdziesięcioośmioletnią kobietą, która wygląda na czterdziestolatkę, dzięki temu, że ponad pięćdziesiąt lat spożywa tylko warzywa i owoce, nasiona, kiełki i rzeczy, które są wibrujące i żywe. Wszystko, co ma energię, daje życie. Nie wiem, jak to się mogło stać, że udało nam się wmówić to, że coś, co jest zabite, może dać nam energię. Dzisiaj będziemy o tej energii rozmawiać. Będziemy rozmawiać o tym, kim prawdopodobnie jesteśmy, co pragnęli przekazać nam nasi przodkowie albo my w poprzednich wcieleniach. Bardzo ciekawie, mam nadzieję, jeśli to, co robię dla Ciebie, podoba Ci się, podziel się z innymi. Wszystkie paluchy, serducha, komentarze również wzmocnią ten live. Ostatnio na Facebooku nie jesteśmy w gronie najbardziej polecanych kanałów. Niektórzy mówią, że nawet jesteśmy na listach kanałów, które trzeba zgłaszać do banowania. To wszystko dlatego, że przekazujemy informacje, które nic nie kosztują. Przekazujemy informacje, że wystarczy jeść warzywa i owoce, wystarczy przeprowadzić oczyszczania, chociażby takie jak detoks sokowy, który mam nadzieję, że przechodzisz razem z nami. Napisz w komentarzu, czy jesteś na detoksie naszym sokowym. Dzisiaj był dzień szósty, czy kończymy dzień szósty, zostało nam jeszcze trzy dni. E, dlatego mam nadzieję, że jesteś i odczuwasz już, e, no cztery w zasadzie, cztery dni, e, dlatego mam nadzieję, że już odczuwasz też już e, jakieś zmiany w swoim ciele, przede wszystkim pozbywasz się kilogramów, e, spływa z ciebie, ten, e, te, te spływają różnego rodzaju e, toksyny, e, bo po to właściwie to robimy. No i co? Dzielimy się tymi informacjami, nie jesteśmy faworytami teraz na liście czy Facebooka, czy YouTube'a, dlatego wszystkie komentarze, wszystkie paluchy, wszystkie rzeczy, które zrobisz, to pozwolą na, na to, żeby jeszcze więcej osób to obejrzało. Im więcej osób się przygotuje do ewentualnych sytuacji, które mogą się wydarzyć, tym prawdopodobnie lepiej. Dzisiaj dostałem informację, że w R M F, jeśli ktoś miałby nagrany fragment tego wywiadu, czy to był jakiś taki wzmianka tylko, R M F F M podawało informacje na temat trzech dni ciemności. No i jedna z, i Asia, która z nami współpracuje, napisała, że też antyradio kropka p l mówiło, mówiło o trzech dniach em, ciemności. Także myślę, że tutaj ta informacja zacznie się pomalutku przebijać do mainstreamu tak zwanego, bo większość osób już rozumie, że <laughs> no, w zasadzie no, to wszystko, co jest tworzone, to jest przykrywka pod coś, co, do czego nas się przygotowuje. Ale dzisiaj porozmawiajmy o faktycznym stworzeniu. Porozmawiajmy o tym, co faktycznie mogłoby być naszym stworzeniem. Jak możemy się do tego ustosunkować? Przede wszystkim, czy trwała śmierć może istnieć w naszym świecie? Ok? Czyli pod takim kątem się zastanowimy, co to oznacza śmierć i czy to faktycznie może istnieć, czy trwała śmierć istnieje. Bo jeśli dobrze by się nad tym zastanowić, zastanowić, to energia przecież nigdy nie umiera. Energia to jest coś, z czego się wszystko składa. Ja się składam z energii, ty się składasz z energii, um, y, wszystkie rzeczy, które nas otaczają, to wszystko jest energia. Naukowcy wiedzą, przebadali, głęboko weszli w strukturę różnych y, y, elementów w naszym życiu i wiedzą, że to wszystko jest energia. To jeśli wszystko jest energią, czy jest możliwość, że energia umrze? To jest pierwsze pytanie, na którym się zastanowimy. I czy to prawda, że trwała śmierć nie istnieje? Czy to prawda, że skoro energia nie umiera, a my jesteśmy energią, to być może trwała śmierć nie istnieje? Jesteśmy jakimś zbiorem świadomości, jesteśmy jakimś wytworem naszej wyobraźni i wytwarzamy swój świat wokół siebie na podstawie zmysłów, które zostały nam w jakiś sposób, nie wiem, podarowane i w jakiś sposób zwrócono nam uwagę na te właśnie zmysły, takie jak wzrok, zapach, słuch, węch czy smak. Tak? Czyli te zmysły, które nam pod, do, które otaczają nas i od, odbierają środowisko, to jest coś, co pomaga nam kontaktować się z rzeczywistością, ale taką rzeczywistością, którą przecież w zasadzie sami kreujemy. Bo każdy z nas zupełnie inaczej patrzy na to życie. Każdy z nas zupełnie inaczej ma zbudowane oko, zupełnie inaczej zbudowane ucho, zupełnie inaczej zbudowany głos, e, inaczej się porozumiewamy i inaczej wszystkie rzeczy odbieramy. I tak naprawdę to może być złudne, że to, co ty widzisz, chcesz, żebym ja zobaczył to w ten sam sposób, a ja nie mogę tego zobaczyć w ten sam sposób, bo ja mam zupełnie inne zmysły. I dlatego, jeśli tak to działa, to czy, pra-, czy, to, czy to jest prawdą, że trwała śmierć nie istnieje? Że to jest tylko doświadczenie, którego doświadczamy w danej świadomości. Czego pragną nas nauczyć nasi praprzodkowie?
Lub może my z przeszłości. Co nam pozostawili? Czemu możemy się przyjrzeć? Jakie informacje mogłyby być dla nas kluczowe, jeśli chcielibyśmy logicznie zrozumieć to, w jakim miejscu w tym momencie się znajdujemy i w jakim czasie na świecie? Jak to wszystko zrozumieć? Jak to wszystko poukładać? Powiesz, po co to wszystko poukładać? Ano po to na przykład, żeby nie siedzieć w domu i zagryzać w paznokci, że cię wirus zaatakuje, albo nie nosić mas- jakiejś tam szmat na twarzy, bo się boisz, że cię coś tam zaatakuje. Przecież te liczby, które dzisiaj wrzucają na przykład. trzy tysiące osób zakażonych, siedemdziesiąt pięć osób zmarło, z czego siedemdziesiąt trzy osoby zmarły na choroby współistniejące, a dwie na koronawirusa. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Dobrze, że narracja się zmieniła, ale jak ta narracja mogła się zmienić? Jak to jest możliwe? Większość osób nie dotrze do tej wiedzy i ta większość osób będzie myśleć, że coś im grozi, że to jedyne życie, które mają w tym momencie, muszą się jego trzymać za wszelką cenę. Nie omówimy dzisiaj wszystkiego, ale chciałbym Ci wrzucić tematy, do których będziemy wchodzić przez najbliższe dni. Czy oby na pewno pierwotny człowiek był prymitywny? Czy oby na pewno to, co cały czas nam pragnie przekazać Matrix, czy oby na pewno człowiek prymitywny był prymitywny? Jak to jest możliwe? I kto stworzył piramidy w Egipcie, które w tym momencie notuje, datuje się na dwa tysiące lat temu? Jak to jest możliwe, że dwanaście, przepraszam, nie dwa tysiące, dwanaście tysięcy lat temu. Jak to jest możliwe, że dwanaście tysięcy lat temu człowiek miał taką inteligencję, żeby postawić piramidy? Takie piramidy, których nie da się zbudować dzisiaj. Rozumiesz to? Czyli co? Byliśmy rozwinięci, bardzo inteligentni, rozumieliśmy, jak wygląda świat i nagle zgłupliśmy? Czy zabrano nam tą świadomość? Czy przyduszono nas informacjami, że jesteśmy po prostu pierwotni, jesteśmy nikim? Czy faktycznie tak było, że człowiek był prymitywny? Czy od razu, od samego początku miał świadomość i był w stanie budować i rozpoznawać ten świat? Czy to jest możliwe, że zapomnieliśmy? I jak to się mogło stać? Skąd człowiek budujący dwanaście tysięcy lat temu piramidy w Gizie miał technologię do zbudowania tych piramid? Znał liczbę pi. Rozumiał astrologię, fizykę, chemię, złoty podział, fi, budowę wszechczasów. Skąd miał narzędzia do trójwymiarowej obróbki kamienia? Czy piramidy to aby na pewno grobowce faraonów? Jeśli to są grobowce faraonów, tak jak przekazuje nam Matrix, to dlaczego w tych grobowcach nie ma śladu po faraonach, nie ma żadnych rysunków związanych z tamtym czasem, kiedy to chowano ludzi i po prostu oznaczano, zaznaczano, że to jest miejsce do pochówku. Przepraszam Cię na chwilkę, zejdę z kamery, bo muszę zamknąć okno, bo komary mi wlatują. Będziemy się nad tymi rzeczami zastanawiać już bardzo niedługo. Także bądź z nami codziennie o dwudziestej trzydzieści. Gdzie znajdziemy tajemnicę naszego istnienia, pochodzenia i komu zależy, abyśmy byli ciemnym ludem? Jak to się mogło stać? Jak to się mogło stać, że zapomnieliśmy? Pamiętasz, jak opowiadałem o tym, że na początku było nic i wszystko. Na początku było stworzenie i brak stworzenia. Na początku był chaos i brak chaosu. Wszystko i nic. I to wszystko i nic istnieje. I w pewnym momencie te wszystko i nic podjęło decyzję, czego mogę doświadczyć i jak to zrobię. I co się stało? Podjęliśmy decyzję, że potrzebujemy stworzyć ciało, nazwijmy to awatarem, ponieważ film Awatar pięknie to przekazuje, i potrzebujemy stworzyć myśli plus emocje, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent życia każdego z nas. W momencie, kiedy mamy ciało, mamy myśli i emocje, wystarczyło tylko dać nam ducha i mogliśmy rozpocząć tą drogę. I mogliśmy doświadczyć tego, na co żeśmy się zdecydowali. Czyli czego możemy doświadczyć. W ten sposób powstaje gwiazda. I to jest kreacja. Kreacja w postaci gwiazdy. To jest tak naprawdę impuls elektromagnetyczny, czyli coś takiego, co powstaje przy olbrzymim wybuchu. Każdy z nas jest olbrzymim wybuchem. Nie wiem, czy wiesz, ale naukowcy zmierzyli wibracje każdej naszej komórki i wytwarza, każda jedna komórka wytwarza zero przecinek sześć setnych wolta energii. Przemnożyć to przez sto miliardów komórek, my jesteśmy jedną wielką elektrownią atomową, jądrową albo największą energią, jaka chodzi w tym momencie po Ziemi. Dlaczego tej energii nie wykorzystujemy? Skoro wytwarzamy tą energię, skoro każda komórka wytwarza, ponieważ zapomnieliśmy.
Być może zdecydowaliśmy się na to, żeby zapomnieć. Ale kto wie, być może jednak nie było w ten sposób. Czyli wszystko jest gwiazdą. My jesteśmy gwiazdą. Słońce, na które patrzymy każdego ranka, jest gwiazdą. Na niebie są gwiazdy, na sklepieniu. Wszędzie są gwiazdy. Bóg jest gwiazdą. Kreacja jest gwiazdą. Jeśli dobrze się nad tym wszystkim zastanowisz, to wszystko jest gwiazdą. Jeśli zrozumiesz sens istnienia, to będziesz wiedzieć o tym, że my jesteśmy wszyscy gwiazdorami. Jesteśmy gwiazdorami w dobrym słowa znaczeniu i wszystko w ten sposób zostało stworzone, aby doświadczyć tego życia w postaci gwiazdy. Gwiazda, energia i to wszystko, co zostało zdecydowane. Różnimy się tylko częstotliwością. Różnimy się świadomością, jak również drogą, na której jesteśmy. Bo każdy z nas jest w innym miejscu na tej drodze. Każdy z nas albo ja. Bo być może ja rozmawiam teraz ze sobą, a ty patrzysz na siebie. Bo wszyscy jesteśmy ja. Jam jest. Jesteśmy kreacją. Jesteśmy jednocześnie kreatorami i tym, co żeśmy wykreowali. Powstaliśmy z impulsu, z decyzji podjętej w nicości i we wszystkim, że chcemy doświadczyć tego życia. I w ten sposób go doświadczamy, natomiast nie do końca to wszystko rozumiemy. I teraz jak to wygląda? Jak powstaje gwiazda? Czyli na początku było nic i podjęta decyzja, że tworzymy void, tak, tak zwany, czyli tworzymy przestrzeń do istnienia i wytwarzamy sobie takie pore, pole, które nazywamy torusem. Ja porównuję to do jajka, ponieważ nasi praprzodkowie w ten sposób to opisywali, że wszyscy mieszkamy w jajku. Że jest to jajo, które nas oddziela od tej, od tego istnienia lub nieistnienia, od tego miejsca, którego się nie da nazwać słowami. Tam, gdzie mieszkają bogowie, czyli my. I my wchodzimy, zanurzamy się do tego jajka, aby doświadczyć tego życia, ponieważ podejmujemy decyzję, że teraz jest czas, według naszego zegara, żeby doświadczyć, żeby zejść, poczuć, zrozumieć, pomyśleć, zakochać się, popłakać, mieć żal, mieć ból, cierpieć, po prostu wszelkich emocji, jakiekolwiek możemy sobie tylko dostarczyć. Podejmujemy decyzję, żeby przyjść i tego właśnie doświadczyć. Także podjęliśmy taką decyzję I stworzyliśmy gwiazdę. Natomiast gwiazda ma taki konstrukt. Gwiazda składa się z trzech elementów. To są trzy rzeczy, trzy istnienia, trzy fragmenty, które tworzą całość. Najbardziej znane dla Ciebie porównanie będzie do Świętej Trójcy, tak? Święta Trójca. Trójca Przenajświętsza. Czyli Ojciec, Duch Święty, Ojciec, Syn i Duch Święty. To jest gwiazda. W ten sposób opisują to nasi praprzodkowie. Bo widzisz, nasi praprzodkowie chcieli nam naprawdę bardzo ważną rzecz przekazać. Natomiast my podjęliśmy decyzję, albo ktoś w naszym imieniu, że zmodyfikujemy tą rzecz. I zaczniemy się modlić do Ojca, zaczniemy uznawać Syna i Ducha Świętego jako odrębne elementy, jako coś, co nie jest całością. Myśmy stworzyli całość, stworzyliśmy gwiazdę składającą się z trzech elementów, w których jest w którym jest narodziny, czyli Ojciec, jest życie, czyli doświadczanie tego życia. Tutaj mamy narodziny, tworzenie, tutaj jest Ojciec, tutaj mamy życie, doświadczanie, Duch Święty, a tutaj mamy Syna, czyli zniszczenie i śmierć. I w różnych religiach było to różnie opisywane. Tutaj jako Ojciec y, opisywano to jako Zeus, jako Odin, jako Brahma, czy Bóg Ojciec. Syna opisywano jako Hades, Atum, Shiva, diabeł, Lucyfer. Jako Duch Święty to jest Posejdon, Thor, Vishnu, Ra. Każda religia chciała nam przekazać, że jesteśmy całością złożoną z tych trzech elementów. Ta trójka, ja o tej trójce mówiłem już Tobie trzy lata temu. Dlaczego ta trójka cały czas nam towarzyszy? Dlaczego w naszym życiu trójka jest liczbą boską? Jeśli byśmy odrzucili przekazy religijne, no to i popatrzyli na przykład na to, co pokazują nam naukowcy, to naukowcy też mówią, że mamy proton, neutron i elektron. Tak naprawdę naukowcy, którzy patrzą w gwiazdy i udają, że wiedzą, jak to wszystko wygląda, nazywają to wielkim atraktorem. Jest to miejsce, gdzie spotykają się wszystkie galaktyki. Point of Singularity. Nie mogę znaleźć dobrego wytłumaczenia, jeśli chodzi o polski język. Czyli to jest miejsce, gdzie się wszystko zaczyna. To jest miejsce, gdzie wszystko powstało. I to jest miejsce, w którym my wszyscy jesteśmy. Natomiast zapomnieliśmy o tym. To jest kreacja, to jest Święta Trójca. Popatrz na wszystkie trójki, które są w życiu, które towarzyszą Tobie, które znasz. One są zawsze, czy bardzo często związane z czymś spirytualnym, z jakimś przekazem.
To jest gwiazda. Syn, którego dzisiaj nazywa się Jezusem, czyli tutaj jeszcze Jezus mógłby się pojawić. To jest nic innego jak gwiazda. To jest nic innego jak słońce, które się pojawia. Dlatego jeśli popatrzysz na obrazy chrześcijańskie, to zawsze widzisz tą gwiazdę z tyłu, za głową świętych czy Jezusa. Gwiazda, rozbłysk, światło. My tak naprawdę wszyscy od samego początku dziejów istnienia modlimy się po prostu do słońca, do gwiazdy. Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy gwiazdą. My jesteśmy gwiazdą i to pragną nam przekazać nasi przodkowie. Wszystko musi się narodzić. Dlatego tutaj jesteś, dlatego ja tutaj jestem. Dlatego wszystko się gdzieś i kiedyś rodzi. Doświadcza i w tym momencie doświadczamy tego, cokolwiek żeśmy zdecydowali, że potrzebujemy doświadczyć, a później potrzebujemy umrzeć. Naturalna kolej rzeczy. Od punktu A do punktu B. Kreacja, przeżycie i zakończenie. To tak jak w naturze. Wiosna, lato, jesień, zima. Na wiosnę wszystko się budzi, wszystko się rodzi. Powstaje z niczego. Powstają rośliny, rodzą się nowe dzieci, zwierzęta mają swoje potomstwo. Później to wszystko rośnie, dojrzewa, mamy lato. Cieszymy się ciepłem, słońcem w bardzo dużych ilościach, gwiazdą. Później przychodzi jesień, czyli nasza starość. Przychodzi czas jesieni, kiedy opadają nam liście, kiedy zaczynamy się marszczyć, kiedy to życie spowalnia. A później przychodzi zima, kiedy umieramy. I w naturze wszystko jest przekazane. Natura wszystko dokładnie nam pokazuje, jak to wszystko funkcjonuje. Dlaczego my się z tym kłócimy? Dlaczego nam się wydaje, że umieramy bezpowrotnie? Dlatego, nie, że nie zwracamy uwagi na naturę. A natura nam pokazuje, najpierw jest nasiono, które kiełkuje w ziemi, z tego wyrasta drzewo, a z tego drzewa wyrasta owoc. Po to tylko, żeby z tego owocu powstało następne drzewo. A to drzewo, które dawało wcześniej owoce, w pewnym momencie się skończy. Obeschnie i umrze. Po to, żeby nowe życie powstało, nowa energia, która cały czas jest przekazywana. Cały czas jesteś energią. Stąd reinkarnacja, która jest przekazywana przez azjatyckie um, religie. To jest przekaz. Tak naprawdę bardzo trudno jest wziąć wszystko, czy część chociaż wiedzy, bardzo dosłownie. Czy tej, którą ja Ci przekazuję, czy tej, którą przekazywali nam praprzodkowie. Ponieważ nam się wydaje, że kiedy mówią do nas, że to jest Bóg, to my myślimy, że no tak, to jest Bóg, czyli to musi być jakiś mężczyzna.
A co jeśli to wcale nie musi być żaden mężczyzna? Co jeśli to jest tylko energia? Co jeśli energia towarzyszy nam od momentu urodzenia, poprzez całe doświadczenie do momentu śmierci? Zobacz, jakie trójki masz w swoim życiu. Czy jesteś w stanie znaleźć trójkę do swojego życia? Czy jesteś w stanie znaleźć kogoś, kto będzie trzecim elementem twojej układanki? I zobacz, czy jesteś w stanie doświadczyć. Doświadczyć pięknego zdarzenia, które prawdopodobnie nas czeka. Jeśli nie w tym roku, to bardzo blisko jesteśmy tego zdarzenia, ponieważ praktycznie wszyscy praprzodkowie, większość religii, większość przekazów skupiała się na tym punkcie, którego mamy doświadczyć. Coś dziwnego dzieje się z rządami, coś dziwnego dzieje się z Matrixem. Matrix za wszelką cenę chce zatrzymać moc w sobie. Chce ukraść tą energię, przenieść być może ją w inne miejsce. Ale kto jest Matrixem? Ja jestem Matrixem. Ty jesteś Matrixem. Jeśli dobrze się nad tym wszystkim zastanowisz, to my wszyscy to stworzyliśmy i wszyscy tego doświadczamy. Co możemy zrobić? Na pewno możemy przygotować się do tego, odkrywając swoje zapomniane informacje, docierając do wiedzy, do której Cię bardzo mocno zachęcam. Dzisiaj nie będę dalej kontynuował, bo było dużo nowych rzeczy i zapraszam Ciebie jutro o siódmej dziesięć na siódmy dzień z Reginą, szklaneczka soku z Reginą, jak również o ósmej trzydzieści, aby przekazać Ci następne informacje na temat Twojego zdrowia i o dwudziestej trzydzieści, ażeby rozwinąć temat naszych praprzodków i zobaczyć, co oni chcieli nam tak naprawdę przygotować. Dlaczego mamy się skupić na zupełnie czym innym niż to, co chce nam przekazać Matrix i cały czas nam zakłócić nasze odbiory. Być może zaczniesz doświadczać cudownych rzeczy, takie jak my tutaj, w Alicante, o których Ci opowiem przy okazji następnego spotkania. Ponieważ w naszym życiu dzieją się rzeczy nadprzyrodzone, które trudno wytłumaczyć. Mam nadzieję, że będziesz mieć cudowny wieczór i noc. Napij się naparu, jeśli jesteś w detoksie, a nawet jeśli nie jesteś, to też zrób sobie jakiś napar. Napisz, co myślisz, zapisz w zeszycie, odpal świeczkę i przygotuj się do pięknego snu i do zdarzeń na koniec grudnia tego roku. Do zobaczenia. Cześć!